A w pierwszy dzień prześników, kiedy zabijali baranka wielkanocnego, zapytali go uczniowie jego: gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci wieczerzę paschalną? A gdy nastał wieczór, przybył z 12. I gdy siedzieli i jedli, rzekł Jezus: zaprawdę powiadam wam, że jeden z was, który je ze mną, wyda mnie. A on im odpowiedział: jeden z 12, ten, który macza ze mną w jednej misie. A gdy oni jedli, wziął chleb, pobłogosławił, łamał i dawał im i rzekł: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich, podziękował i dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł im: to jest krew moja, nowego przymierza, która się wylewa za wielu. Uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię. Przeto okażmy się wdzięczni, my, którzy otrzymujemy królestwo niewzruszone, i oddajmy cześć Bogu, tak, jak Mu to jest miłe, z nabożnym szacunkiem i pobożnością. Oddajcie Panu chwałę należną imieniu Jego. Złóżcie Panu pokłon w świątecznej szacie.